Hej, witam was w kolejnym odcinku z Age of Civilizations 2 podboju Australią. W poprzednim odcinku podbiliśmy Macedonię i wykończyliśmy Rumunię w końcu. Tutaj to wojsko wszystkie bym chciał gdzieś, albo może niech zostanie, nieważne. Tutaj niech zostanie. Stąd wszystko zabieramy. I teraz tak, staramy się jeszcze raz zaanektować Francję. Cały czas się nie zgadzałem, nie wiem dlaczego. A te ich prowincje są coraz mniej warte, teraz już tylko 495 punktów. Nie wiem, o co chodzi. Znowu się nie zgodzili. Dąż do wojny z Katar, nie. Jeszcze raz Francja. Pierwszy raz tak mam, że nie chcą się zgodzić. Nie chcą się poddać w ogóle. O, w końcu, dobra. To będzie bardzo drogie, żeby ich zaanektować, coś czuję. O kurde. 53 tysiące za jedną macedońską prowincję. 10, 10, 30, czyli już nie mam pieniędzy. A gdzie jeszcze do Francji? To nie, inaczej. Tu mogą być bunty straszne. Więc ty wróć, a ty tutaj. W tej Francji trzeba się trochę rozstawić. Gdzieś tutaj mogą wybuchnąć bunty. Tu wszystko niech idzie. I tutaj może. I część tu. Nie chcemy walczyć z żadnym Katarem. Chcemy na razie zająć się swoimi nowo podbitymi prowincjami. To jest 24, 15, 15. Może po prostu wezmę pożyczkę. Jedną. Pominę tura. I teraz się to zabiorę. Bo na zbyt wiele to nie starczyło. Jeszcze jedna pożyczka. W ogóle to tutaj w Paryżu bym wybudował sobie obóz zaopatrzeniowy i część tej armii, bo na tłumienie buntów to tam dużo nie potrzeba. Bym schował w tym obozie, oni są wtedy tańsi w utrzymaniu. Gruzja nie. Gruzja też nie. Nie chcę z Gruzją walczyć. Nie chcę z nikim teraz walczyć. Seszele. Po jednej prowincji mamy. Po co mam wam w ogóle pomagać w tym?
Patrzcie, jak rośnie. Wpływy rosną. Wiecie co, bo to trochę potrwa, więc ja sobie zaanektuję te prowincje i widzimy się za chwilę. Okej, jestem z powrotem. Większość tych prowincji już się asymiluje, więc nie będziemy się tym zajmować. Zbieramy trochę pieniędzy i to jest tak. Inwestycje, cały czas trzeba pamiętać o tych inwestycjach. Ja najbardziej chcę inwestować właśnie w wzrost populacji, bo im większa populacja, tym więcej ludzi można zrekrutować do wojska, tak? Badania trochę też podniosłem, może do 15. Wpływy i tak są dosyć wysokie, 15 tysięcy na turę, więc nasza ekonomia obecnie wynosi 1,5 miliona i mamy 8 milionów ludzi w kraju. Z czego są takie fajne statystyki, na przykład populacja, może inaczej, światowa populacja, jakaś neutralna. To nie tak. Populacja Australii i Australijczyków natywnych jest 59% w kraju. Później mamy Francuzów, prawie 15% i reszta 26% niecałe. Światowa populacja Australii to jest 16,57%. Czyli na tle całego świata. Więc nieźle. No i oczywiście jesteśmy pierwsi w każdym rankingu, czy w prowincji, w ilości posiadanych prowincji. Mamy łącznie 513 prowincji. Tutaj w przychodzie to w ogóle nikogo pod nami nie widać teraz, więc jakiś balans, nie wiem. Utrzymanie wojska spada. Obecnie spada i to mnie cieszy. Okej, jeszcze coś można zasymilować? A, to się nie dokończyły po prostu. Zabrakło im tur. Więc tak, no rozwijamy się. Mamy już granicę z Polską, więc może łatwiej będzie teraz poprosić o sojusz. No nie. W dalszym ciągu ci sprzymierzeńcy. Zresztą rząd. W Polsce jest monarchia, a u nas jest faszyzm. A jakbym chciał przejść na monarchię, zmienię rodzaj rządów. Faszyzm daje wpływy z podatków 1%, wpływy z produkcji 4%, utrzymanie wojska minus 2 i bonus obronny 5%, a monarchia? Podatki, produkcja po 1% i bonus obronny 4%. Nie ma utrzymania wojska, a za to koszt zarządzania rośnie o 2%, więc no nie bardzo, nie pasuje mi to. Trudno. Nie wiem, czy takie malutkie zostały 27 prowincji, więc chyba po prostu ich przejmę. Musimy się dalej rozwijać. Potrzebujemy coraz więcej terenu dla siebie, mamy dużo ludzi i muszą gdzieś mieszkać, tak? Ja jeszcze dorekrutuję wojska, zanim ta armia dojdzie.
Super. Tu trochę, trochę tutaj. Siebie też już zabiorę. Tutaj chyba buntów już nie będzie, więc zabieram. Tego też zabieram. To jest bardzo dużo ludzi na tych prowincjach, ale oni nie chcą jeszcze za nas walczyć, no bo dopiero przyzwyczajają się do nas. Tu akurat jest duża szansa na bunt. Tutaj też. Tutaj jest 21%. No dobra, trochę nie przemyślałem tego. Tutaj 24%. Tutaj nie chcemy tego stracić, bo tu jest... Tu w sumie nie wiem, czy jest... Nie, to u nich jest forteca. No to jednak są te szanse na bunt. Nie wiem dlaczego. A tu Polska już z Włochami wygrywa. No prawie. Tutaj trochę. Tutaj. No nie, to jednak trzeba jeszcze to kontrolować, bo tu się może wiele rzeczy wydarzyć. Ale Niemcy... Właściwie to Niemcy to... Wyślę im zniewagę parę razy i mógłbym im w sumie ultimatum wystosować, no bo po co tracić wojsko na nich? Zażądaj prowincji, są słabsi od nas, tak? Pyk, 74 tysiące niecałe jednostek mamy łącznie. Nie zgodzili się, więc nie spoko, wypowiedz wojnę. Nie, to nie. Ja sobie poradzę tutaj. 141 jednostek, co to jest za armia? O, 4000. No dobra, nie jest do końca tak słabo. Zaraz, zaraz, uderzymy tu. Nie będziemy się za bardzo wystawiać. Ale w sumie im więcej naraz uderzymy, to mniej będą mieli prowincji do rekrutacji wojska, więc... No, tu już nie było żadnego wojska, chyba wszystko wystawili, co mieli. Legendarny poziom trudności, co? Co tutaj znowu? O.
No tu nie może być dużo. Co, dlaczego to się oddala? Super, jeszcze mi przeskoczyło. Dobra, kończymy to. 100%. Niemcy 163, 163 poproszę. Już są moi. Trzeba ich tylko zasymilować. Ma to być drogie. Tak, cała armia. Prosiłbym tutaj. I wybuduję tutaj ten obóz zaopatrzeniowy. Niech sobie stoją na razie. No muszę trochę zebrać pieniędzy, żeby to zasymilować. No trochę dużo, wezmę pożyczkę kolejną. Och. Już nie mam pieniędzy? No 23 tury raptem starczyło. No chyba spłaciłem jedną pożyczkę. 0. Niemców asymilujemy. Jeszcze trochę. A, nie mam. Nie miałem punktów dyplomatycznych. Okej, no i co? No i kolejne państwa europejskie podbite i w ogóle wymazane z mapy. Już nie wrócą. Tutaj 3 prowincje francuskie to prawdopodobnie Polska im zostawiła. Albo ruskie, ile się tu pojawili, nawet nie spojrzałem w sumie. Następny nasz cel. Chciałbym w końcu zawrzeć sojusz z Polską, ale Polska coraz bardziej mnie nienawidzi. Więc muszę znowu zacząć poprawiać relacje. Polska też jest silnym krajem, naprawdę. No, Duda to ogarnął. Duda to dobrze ogarnął. Tutaj jakieś zostały Luksemburg, 3 prowincje, Holandia, 11 prowincji. To jest takie bez sensu tu podbijać na razie. Chyba tylko, żeby ich tu nie było. Może ten Luksemburg to w ogóle... Luksemburg nawet nas lubi.
Więc myślę, że uderzymy sobie w Wielką Brytanię. Będzie wielki desant na Wielką Brytanię, który zacznie się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.